Kiss me, mama, kiss your boy, bless me well and let
Stopka od aparatu.
me back till I return.
Nie, nie, to się nie opłaca. Grzej się. Elo, mordeczki, nastał pierwszy mroźny wieczór. Znaczy pierwszy taki, gdzie jest trochę więcej niż -1 i lekki szron. Ja właśnie grzeję furkę, bo mam zamiar się troszkę poślizgać, bo nie wiem, czy wiecie, gdy ziemia zamarza, asfalt jest mega zimny, to też naprawdę fajnie można się poślizgać.
Brother John's already gone with the full Cherokee Nation. Made the trip in a blizzard's grip. I'd rather wrestle Satan.
Właśnie idę przelążować Jima. Pies zdalnie sterowany. No ale kontynuując, jadę na taki troszkę freestyle, jestem znowu sam, bo zaczynam się sam świetnie bawić. Kreatywność mi się włącza. Widziałem, że ostatni film wam się całkiem spodobał, więc dzisiaj wam trochę poopowiadam, jak i trochę pojeżdżę. Więc zacznę od kolejnego tematu, który się znowu coraz częściej przewija na kanale w komentarzach, a mianowicie, gdzie jest ekipa?
Jazda, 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 jazda!
Gdzie jest Cytryn? Gdzie jest Wiewiór? Gdzie jest Jaś? Gdzie jest sąsiad? Gdzie oni wszyscy są? Moi drodzy, ja wiem, że dla was naturalną koleją rzeczy jest to, że ekipa była, bo z takiego punktu ruszył kanał, gdzie robiłem głupoty więcej osób niż teraz, ale powiem wam szczerze, że to wyglądało tak. Jezu, już mi ręka napierdala.
Wyglądało to tak, że ta cała ekipa tak się złożyło, że skompletowała się akurat w zimę, kiedy zacząłem nagrywać. Pamiętam taki post na Facebooku, bo jeszcze Instagrama chyba wtedy nie prowadziłem, przynajmniej nie tak prężnie jak teraz, że robiąc te wszystkie samochody, głupoty, upalanie i tak dalej, właśnie znajomi, z którymi sobie spędzaliśmy czas, nagle zaczęli też kupować sobie bryczki do latania bokiem na zimę. No i to był taki początek wspólnego latania. No i na pewno oglądalność, jaką od razu zdobyły moje epizody, napędziły wszystkich do dalszego działania, ale to, żeby 10 osób wspólnie chciało się bawić pod kątem motoryzacyjno-driftowym, to nigdy tak wcześniej nie było u mnie w życiu. Dlatego dla was jest to może totalnie dziwne, gdzie są chłopaki, ale dla mnie to nie jest nic nowego, że ludzie się <laughs> wykruszają, co nie? Po prostu w moim vlogu, w moich filmach to życie pisze scenariusze. Wszystko, na czym jedzie mój kanał, to tak naprawdę freestyle i vlogi. I tak pewnie zostanie i to mi się najbardziej podoba, bo według mnie jest to świetny pamiętnik, a przy okazji dla was rozrywka. No i co? I w momencie, kiedy kanał zaczął się bardziej rozwijać, ja zacząłem widzieć w tym coraz większy potencjał, miałem coraz większą pompę, chęć, żeby iść dalej. No to niestety nie wszyscy mieli tego powera, zresztą im się nie dziwię. Lata lecą, przypominam, że już 3 lata i przez ten okres chłopakom zaczęły się nowe związki, nowe prace, nowe szkoły, nowe sytuacje życiowe, które nie pozwalają im już tylko na chodzenie do pracy i robienie głupot po niej. I wrzucanie wszystkich pieniędzy w te trupy, czy gruzy, jak tam je chcecie sobie nazywać.
Trochę przypał.
Więc prawda była taka, że chłopaki sobie wtedy w 2017 sprawili każdy po samochodziku takim do upalania, ale niestety samochodziki się rozpadły. Oni zobaczyli na własnej skórze, ile taka zabawa kosztuje. No i automatycznie, gdy dostali po dupie pieniężnie, jak ich życie zaczęło skręcać na trochę inne tory, po prostu posprzedawali samochody, a ja cisnę dalej. Na pytania, czy jeszcze zobaczycie ich na odcinkach? Ciężko powiedzieć, bo ja bardzo chętnie bym coś z nimi ponagrywał, z tym, że widujemy się bardzo rzadko. Niewykluczone, że epizodycznie będą się pojawiać, ale na pewno nie wróci to już w takiej postaci jak kiedyś. Czyli wszyscy byli na zajawie, wszyscy mieli swoje autka, wszyscy po prostu czerpali z tego frajdę. Niestety życie codziennie potrafi dojechać, szczególnie pieniężnie, szczególnie teraz, co nie? Ale myślę, że to nie tylko kwestia pieniędzy. Wydaje mi się, że chłopaki po prostu spróbowali cruisingu, tak jak wiele teraz osób w tych czasach, i stwierdzili, że nie chcą ładować to więcej pieniędzy i czasu. Podsumowując, drogi nam się po prostu rozjechały. Wszyscy posprzedawali samochody, a motoryzacja przestała już ich interesować na tym poziomie co mnie. Zaczęli iść w prostsze rozrywki.
Woda!
Mi to nie pasowało, więc nasze drogi po prostu się rozeszły. Ale to nie jest tak, że my jesteśmy pokłóceni czy coś. Mamy normalnie kontakt. Jak i ogólnie ja też już nie spędzam czasu, że idę na dwór stawić się z mordami, bo się nudzę. Ja odczuwam wieczny brak czasu na rzeczy, które chcę robić. <laughs> Na pewno ma w tym niemały udział kanał i cotygodniowy film. Bo nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś mówiłem, że to właściwie jest nieosiągalne, żebym ja robił jeden film tygodniowo. Po prostu mój montaż nie pozwala mi na to, jest zbyt skomplikowany. Jak widać, trening czyni mistrza, bo sam jestem zdziwiony, że mi się to udaje. Ale dobra, kończmy te smuty, chodźmy jeździć.
No! Little Sally Walker sitting in a saucer. Oh, how I tossed that ass up. Like a mission in the woods, Woody Woodpecker would if he could, but I didn't want to pass it up. To the next man, have my Walkman bumping on the 50-yard line, my adrenaline pumping like a killer thriller, driller chiller, out with the Miller brew, fill her up, juke until the damn Dutch puke. Luke Skywalker ain't a sweet talker, so I got ill with my lifesaver that came in one fancy flavor. My strange behavior led to an outburst. The night felt good, but the day got worse. I thought I was alone, Slim trade the stowaway with a brown-eyed bombshell that was dope enough to pay. I looked over my shoulder and my cover was peeled by my whole school saying, ooh, and I'm busted for real. Oh shit.
What I say the least. I'm so slick that they need to call me Grease, 'cause I slips and I slides and I rides on the beast. Imani and your mama sitting in a tree. Kiss. Yo, first comes the tongue, and then comes the she, my homies M-O-M, what? Yo, and I think today wanted my eyes to show fear, 'cause I stepped into his house, his mom's grinning ear to ear, giggling and winks for weeks I would encounter from this female. She's sizing me up for the kill. Oh, what the hell's what I said to myself so that I wouldn't worry. I'm sitting on the couch with Greg with Please. What up? She offered me a cup of Ripple, broke out the titty, squeezed her nipple, say suck it if you like, but please don't bite it. I had an urge to say fuck it, but I knew I had to fight it. Before I could say Alakazam, cough it now, I took the soul bitch in the doggy style. Greg walked in the room, that nigga cold had a fit though. But all this numbskull could say was,
Tak. Uwaga, pod wami podstawowy problem latania na suchym. Oczywiście poza wytwarzaniem od cholery hałasu. No wiadomo, że nie widzieliście wszystkich boków, które złapałem, ale nie było ich jakoś mega dużo. No i z tej strony już nie ma opony, a z tej strony jest całkiem sporo mięska. A dlaczego tak jest? Dlatego, że kręciłem tylko w jedną stronę. Generalnie większość ludzi kręci częściej w lewo, bo nie dość, że wszystkie ronda są w lewo, to po prostu w lewo jest lepsza widoczność, więc każdy atakuje w tę stronę. I ten sam błąd popełniłem ja.
No i teraz, z racji, że to odcinek głównie o ekipie, wjeżdża jedna z nieopowiedzianych historii.
Yeah, you know what it is. Everything I do, I do it big.
Dobra, jedziesz. Bardzo w skrócie, ogrywaliśmy sobie Karoliseja przed sprzedażą. Gdy mieliśmy do zrobienia jedno z ostatnich ujęć, powiedziałem do niej: czekaj, czekaj, bo nadciąga jakieś 6 cylindrów bez wydechu. No ale tego, co nadjechało, się nie spodziewaliśmy. <laughs> Kurwa, żywy trup!
Ale to chodzi!
Wow!
Największe zaskoczenie
Bez kitu!
Parkuj to!
A ja mówię, kurwa, coś słyszę, że jakaś BMA jedzie, jakaś BMA jedzie, jak nic.
A ja tylko oho zjeżdżam.
<laughs> Dawaj, park. Ale to chodzi. Przepraszam, to cały czas odpalało?
Bo jedyny zabieg ograniczył się do tego, że wypierdzieliliśmy termostat, bo się gotowało.
Aha, aha.
I od tak o jeździ.
Super!
Jeden bezpiecznik trzeba zmienić, bo lewa strona świateł nie działa, ale to załóżcie takie kosmetyczne, bym powiedział, sprawy.
Daj tego, jak możesz.
To co, kolejne 30 tysięcy do najebania?
A jak?
<laughs>
Na jednym oleju, bo to niemiecki olej.
Ale chodzi? No istna symfonia!
To jest piękne, po prostu.
Jaka jest historia?
Czego?
No tego, że to tutaj jest.
Ściągaliśmy dystanse z tyłu, ale stwierdziliśmy, że to odpalimy i odpaliliśmy.
No,
Odpala i jedzie.
Odpala i jedzie.
kupiłem 6.1.
Daj żarku.
Co jeszcze raz kupiłeś?
Janek kupił E61, piątkę w kombi.
6.1. 535.
A, co ty gadasz? Nie. O, ma chęć.
Ma. On zagada.
No, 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 no. No już, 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 już chcę, ale chcę, ale nie może.
Ty na gazie czy na benzynie ją palisz?
To malinowy placzek.
Nie, to lakier do włosów.
A, <laughs> lakier do włosów? No bez jaj. O nie, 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 ej, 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 czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Kurwa!
Ty, nie dochodzi mu paliwo, coś jest z nim halo, stary.
A spróbuj teraz zakręcić bez plaka w ogóle, czy cokolwiek załapie.
Aha, aha. Okej, to chyba mamy nocny jogging. Damn! O kurwa, jak to inna robota.
In the sunshine of your love. I'm with you, my love.